Czy słyszeliście o ostatnim objawieniu Ojca Pio? Proroctwo, które wywołało morze dyskusji, ciekawości, a nawet obaw. Dziś chcemy zagłębić się w ten tajemniczy i fascynujący temat, mówiąc o znakach ostrzegawczych, które według doniesień poprzedzą niesławne 3 dni ciemności. Zanim się zagłębimy, przypominam wszystkim entuzjastom tajemnic i duchowości, aby subskrybowali kanał i aktywowali powiadomienia, aby nie przegapić żadnych aktualizacji. Myśląc o proroctwach i tajemnicach otaczających wybitne postacie duchowe, takie jak Ojciec Pio, nie sposób nie być zafascynowanym. Ale co jest prawdą w tych historiach? I co ważniejsze, jakie znaki według tej proroctwa powinniśmy uważnie obserwować? Zostańcie z nami, aby się dowiedzieć. Jeśli również jesteście zafascynowani tymi tematami i chcecie kontynuować z nami eksplorację tajemnic istnienia, zapiszcie się teraz na kanał i kliknijcie dzwonek, aby nie przegapić żadnych naszych kolejnych przygód w tajemnicy. Ojciec Pio, znany ze swojej głębokiej duchowości i noszenia stygmatów przez większą część swojego życia, był wiodącą postacią w katolickim krajobrazie religijnym. Oprócz bycia bardzo poszukiwanym spowiednikiem i potężnym orędownikiem, był również bohaterem licznych mistycznych wizji, które uczyniły go sławnym daleko poza granicami swojej Apulii. Jedna z tych wizji, która wzbudziła znaczne zainteresowanie i nawet strach, dotyczy tak zwanej 3 dni ciemności. To proroctwo mówi o okresie całkowitej ciemności, która ogarnie Ziemię, podczas którego będą miały miejsce katastroficzne wydarzenia różnego rodzaju, takie jak trzęsienia ziemi, erupcje wulkaniczne i burze o niespotykanej dotąd sile. Według doniesień ten okres ciemności będzie rodzajem boskiej kary, mającej na celu oczyszczenie ludzkości z nagromadzonych grzechów i przywrócenie jej na ścieżkę wiary i bardziej autentycznej duchowości. Znaki ostrzegawcze tego wydarzenia, jak opisano w wizjach Ojca Pio i innych podobnych proroctwach przypisywanych różnym świętym i mistykom, obejmują serię zdarzeń, które powinny służyć jako dzwonek alarmowy dla ludzkości. Wśród tych znaków znajduje się znaczący wzrost katastrof naturalnych, takich jak susze, powodzie i wyjątkowe katastrofy klimatyczne, a także rosnące rozprzestrzenianie się wojen i konfliktów na całym świecie.
Innym ostrzegawczym znakiem wspomnianym jest znaczący spadek wartości moralnych i duchowych, z coraz większym oddalaniem się ludzkości od wiary. W tym scenariuszu proroctwo Trzy dni ciemności nie jest postrzegane tylko jako kara, ale także jako szansa na głębokie odnowienie duchowe. Zaleca się tym, którzy wierzą w tę wizję, aby przygotowali się poprzez modlitwę, pokutę i nawrócenie, aby móc stawić czoła temu okresowi z wiarą i nadzieją, widząc go jako niezbędny krok w kierunku duchowego odrodzenia ludzkości. Pomimo niepokojącej natury tego proroctwa, ważne jest podkreślenie, że Kościół katolicki nigdy nie wydał oficjalnego osądu na jego temat, pozostawiając wiernym wolność wierzenia lub niewierzenia w prywatne objawienia, takie jak te przypisywane Ojcu Pio. Jego postać jednak nadal jest źródłem inspiracji dla wielu, nie tylko za sprawą jego proroctw, ale również dzięki jego przykładowi życia poświęconego służbie innym i głębi jego wiary. Proroctwo Trzy dni ciemności, jak interpretują je wierni i badacze wizji Ojca Pio, wydaje się zapowiadać serię znaków ostrzegawczych, które wahają się od drastycznych zmian klimatycznych po zjawiska nadprzyrodzone. Każde z nich niesie głębokie znaczenie i przesłanie ostrzegawcze dla ludzkości. Proroctwo rozpoczyna się od zapowiedzi gwałtownych zmian klimatycznych, zjawisko już obserwowalne we współczesnej rzeczywistości. Te zmiany objawiałyby się ekstremalnymi wahnięciami temperatur w bardzo krótkim czasie, daleko wykraczającymi poza normalne fluktuacje sezonowe czy przewidywane zjawiska pogodowe. Takie anomalie klimatyczne, zgodnie z interpretacjami, miałyby służyć jako dzwon alarmowy dla nadchodzącego okresu ciemności, sygnalizując nieporządek w naturalnej harmonii planety, spowodowany mieszanką ludzkich czynników środowiskowych i możliwych interwencji boskich. Innym znakiem ostrzegawczym są wyjątkowe zjawiska astronomiczne, takie jak pojawienie się asteroid i komet widocznych gołym okiem, czy obecność innych nietypowych zjawisk niebieskich. Te zdarzenia, oprócz oferowania rzadkiego i fascynującego spektaklu, miałyby za zadanie przypomnieć ludzkości o jej maluczkości w obliczu ogromu wszechświata i mocy sił nim rządzących.
Wizja tych ciał niebieskich, według niektórych interpretacji, miałaby służyć jako ostrzeżenie do refleksji nad własnymi działaniami i potrzebą zmiany duchowej i zachowań. Proroctwo kontynuuje, podkreślając pogorszenie się tkanki społecznej i moralnej ludzkości. Wzrost przemocy, korupcji i ogólna utrata wartości moralnych i duchowych wskazują na oddalanie się od praw naturalnych i boskich, prowadząc do klimatu napięć i społecznej niestabilności. Te zaburzenia, co więcej, odzwierciedlają głębszy kryzys. Kryzys ludzkości, która wydaje się zgubić swoją etyczną kompas, podkreślając potrzebę wewnętrznej odnowy jako warunek wstępny do stawienia czoła trudnym czasom. Wreszcie, nadprzyrodzone manifestacje, takie jak wizje zbiorowe, znaki cudowne i zjawiska niewytłumaczalne, stanowiłyby ostatnie ostrzeżenie przed nadejściem 3 dni ciemności. Te wydarzenia, które wykraczają poza racjonalne i naukowe wyjaśnienia, byłyby zaproszeniem do uznania obecności i działania boskiego w codziennym życiu, motywując ludzi do konwersji serca i odkrywania na nowo wiary. W tym kontekście proroctwo 3 dni ciemności nie powinno być interpretowane wyłącznie jako ostrzeżenie przed kataklizmicznymi wydarzeniami, ale raczej jako zaproszenie do głębokiej refleksji nad kierunkiem, w którym zmierza ludzkość. Zachęca do rozważenia naszych indywidualnych i zbiorowych odpowiedzialności za dbanie o planetę i relacje z innymi, podkreślając znaczenie duchowości, wiary i miłości jako podstawowych wartości, które pomogą przezwyciężyć wyzwania teraźniejszości i przyszłości. Co myślisz o tych proroctwach? Czy uważasz, że są one wezwaniem do refleksji nad naszym sposobem życia i codziennymi wyborami? Czy postrzegasz je jedynie jako miejskie legendy? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Jeśli to wideo skłoniło Cię do refleksji i chciałbyś zgłębić z nami inne tajemnice i proroctwa, napisz w komentarzach 3 dni ciemności. Podsumowując, ostatnie objawienie Ojca Pio i znaki poprzedzające 3 dni ciemności zachęcają nas do głębokiej introspekcji i przemyślenia naszych wartości. Niezależnie od osobistych przekonań, podstawowe przesłanie mówi o życiu w duchu dobra i duchowości, przygotowując się do odważnego i pełnego nadziei stawienia czoła wszelkim wyzwaniom, jakie przyszłość może przed nami postawić.